Jeżeli chodzi o koszty, to przedsięwzięcie jest w pełni finansowane z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu. Dotacja w wysokości 50 tysięcy umożliwiła zarówno wyposażenie pracowni, jak i mamy środki na gadżety. Każde dziecko, które odwiedzi naszą ekoszkołę, otrzyma taki pamiątkowy pakiet, który będzie z pewnością dla dzieciaczków bardzo atrakcyjny. Zapraszamy serdecznie od poniedziałku do piątku. Jesteśmy przez cały tydzień do dyspozycji najmłodszych, a więc chciałbym za Państwa pośrednictwem zaprosić dzieci z wieku przedszkolnym, jak i uczniów szkół podstawowych. Za pośrednictwem sekretariatu prosimy się umawiać i mam nadzieję, że będzie to fajna lekcja dla najmłodszych.
Co można powiedzieć o wyposażeniu tej pracowni?
Jeżeli chodzi o wyposażenie, można zobaczyć, że zakupiliśmy telewizor, zakupiliśmy krzesła, zakupiliśmy gadżety, o których powiedziałem. Myślę, że naprawdę pracownia prezentuje się świetnie i myślę, że to będzie atrakcja dla dzieciaczków. Chciałbym też podkreślić, że dzieci będą miały także możliwość obejrzenia, jak wygląda praca naszej spółki, a więc będą miały okazję zobaczyć ogień w piecu, będą mogły zobaczyć komin, który ma 160 metrów wysokości, będą mogły wejść wewnątrz tego komina i zobaczyć, jaka to atrakcja.
Wcześniej MPEC wychodził do szkół, teraz nie.
No dokładnie, a więc do tej pory to my jeździliśmy do szkół, uznaliśmy, że fajna będzie promocja naszej spółki, jak dzieci będą mogły odwiedzić nas i zobaczyć z bliska, jak wytwarzane jest ciepło.
Dziękujemy.
Dziękuję.